Moim celem w ściganiu jest już od jakiegoś czasu unikanie błędów. Ten błąd w ostatnim Dakarze kosztował mnie bez mała dwie godziny. Przegrałem Dakar o półtorej godziny, więc bez błędu byłoby tak i tak pierwsze miejsce w nim, ale nie żałuję, ponieważ popełniłem błąd, który ciągnął się za mną później długo i w końcu w Brazylii, po kolejnym już mniejszym dużo błędzie, zupełnie zmieniłem swoją pracę, przygotowanie na następny etap i od tego momentu nie popełniłem już żadnego istotnego błędu nawigacyjnego. A więc ostatnie dwa, trzy etapy Brazylii i całe Maroko było bez istotnych błędów nawigacyjnych. To jest wartość, która zaprocentuje we wszystkich kolejnych rajdach, nie tylko Dakarach, ale w Pucharze Świata wszędzie. Nie ma różnicy między tym, co nas spotyka na Dakarze, a tym, co nas spotyka w Pucharze Świata. Jest po prostu dłużej i więcej. Natomiast y, są cechy rajdu Dakar, które są inne od wszystkich pozostałych rajdów i głównie tą cechą y, jest to, że organizator Dakaru nie jest przyjazny zawodnikom. E, tak jak przyjaźni są organizatorzy właściwie wszystkich rajdów, w których startuję, Dakar to jest rajd, który nie rozpieszcza zawodników w żadnym tego słowa znaczeniu. Chyba że jest się faworytem, chyba że jest się zawodnikiem, który, którego organizator Dakaru z jakichś zupełnie niesportowych względów uznaje za ważnego, wtedy oczywiście może robić wszystko, natomiast pozostali zawodnicy nie są traktowani fajnie. No i to jest największa różnica. Nie jest mi przyjemnie to mówić, ale po sześciu przejechanych Dakarach i po czterech sezonach, w których przejechałem co najmniej pięć rajdów w każdym, czyli co najmniej dwudziestu rajdach Pucharu Świata, w tym w Argentynie, Brazylii, a więc w Ameryce Południowej, wiem, że rajd może być fantastyczny. Nie tylko pod względem trasy czy wyzwania, ale również pod względem relacji pomiędzy zawodnikiem a organizatorem. Tak jak na przykład rajdy w Brazylii. Tam praktycznie nigdy nie zdarza się, żeby coś, coś było nie fair albo żeby organizator był nie, niefajny dla zawodników. Natomiast w Dakarze można w zasadzie zapytać niemal wszystkich, no, kontakt z organizatorem nie jest niczym przyjemnym.
To jest jeszcze trochę inaczej, to znaczy w Dakarze nie ma patronelli. W Dakarze są Argentyńczycy, Chilijczycy i Boliwijczycy teraz, zawodnicy z południowej Ameryki, którzy ze względów, myślę, pozasportowych mają uprzywilejowaną pozycję i nikt i nic na to nie po, niczego na to nie poradzi.
Mhm.
To nie jest narzekanie, to jest doświadczenie. A jak będzie, to za niedługo będzie można się przekonać. Dakar to nie są zawody dla wszystkich takie same. Nie pojechał.
Naprawdę?
Da- Dakar to quad. Quad jest najlepszy na Dakar. E, najlepszy, czyli najtrudniejszy, najbardziej wymagający, ale też e, quad ma cechy, których, których żaden inny pojazd nie ma. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no o, już wiem, pojechałbym U T V.
Aha. Aha.
Pojechałbym e, U T V, czyli, czyli jak to należy po polsku, na polski przetłumaczyć, e, samochodopodobnym czterokołowym pojazdem, e, dlatego że tam jest też trochę elementu walki, natomiast samochodem, który, je, który ma filtry przeciwpyłkowe, tak czy siak, ale jednak jakoś działającą klimatyzację, który nie tankuje na odcinkach specjalnych, który, no, samochód to jeszcze nie moje czasy. Myślę, że za kilka, kilkanaście lat pewnie dojrzeję do samochodu.
Mhm.
A motocykl z kolei, y, ja mam taką bardzo ostrą granicę.
Aha, rozumiem.
Motocyklem jeżdżę po asfalcie i tylko po asfalcie, quadem jeżdżę wszędzie, ale głównie off-road. Nie zjeżdżam z asfaltu motocyklem, chyba żeby zaparkować, yy, ponieważ mózg ma ograniczone możliwości i nie da się przestawić, a w krytycznych sytuacjach yy, musi się reagować instynktownie. Nie można myśleć dwa razy. Nie ma sekundy na reakcję, jest trzy dziesiąte sekundy na reakcję. Wtedy ten, ta reakcja musi być absolutnie pewna i automatyczna i ona musi być quadowa lub motocyklowa.
Mhm.
Motocykl off-road byłby y, praktycznie biorąc dla mojego mózgu y, zafałszowaniem programu. Nie byłbym w stanie jeździć na motocyklu y, off-road i kład, kładzie jednocześnie na wysokim poziomie. Wobec tego podzieliłem to na szosę i poza szosą, poza szosą kładem, na szosie motocyklem i ten podział w moim mózgu funkcjonuje idealnie.
Mhm.
Na przykład do hamowań uczę się na, na asfalcie, na motocyklu szosowym, czytania terenu w górach uczę się na motocyklu mo, e, na szosie, a później wykorzystuję to off-road na kładzie, bo ukształtowa- czytanie ukształtowania terenu, czy off-road, czy, czy na szosie jest, ma sporo podobieństw.
Mhm. Aha.
Rozgraniczeniu?
Tak, tylko trochę się siebie boję, bo jak zacznę, to mnie wciągnie.
Aha.
Pozdrawiam czytelników, słuchaczy i widzów oraz internautów korzystających z portalu Ścigacz. Jestem z wami od prawie samego początku i mam nadzieję jeszcze długo. Rafał Sonik z Krakowa.